Jak widać, Crawly ma się dobrze i wcale nie jest na Ukrainie, chociaż niedawno polskie służby informowały o wydaleniu Crowley'ego z Polski na Ukrainę i zakazie wstępu do strefy Schengen przez 10 lat, to jak widać Crawly jest cały czas w strefie Schengen. Wrzucił film, jak jedzie sobie dorożką po Pradze w Czechach. Zobaczcie.
Ребят, жизнь после депортации из Польши сильно ухудшилась. Приходится передвигаться на таком вот транспорте. Не знаю, что делать. Денег на такси уже не хватает. Если у кого-то есть идеи, что делать, напишите, пожалуйста, потому что так жить больше невозможно.
Angielska Federacja Piłkarska, jak donosi Daily Mail, chce, aby do 2028 roku 14% jej pracowników to były osoby LGBTQ+. Zastanawiam się, czy będą zwalniać nadmiarowych heteroseksualistów, czy też sztucznie zwiększać zatrudnienie, aby stworzyć stanowiska dla LGBTQ+. Mamy czerwiec 2024 roku. Marianna Schreiber pyta się, czy waszym zdaniem powinnam schudnąć teraz 66 kg. Pod postem odezwał się Przemysław Czarnecki, jest to syn znanego polityka PiSu Ryszarda Czarneckiego, no i napisał, optymalnie byłoby 69. Pani Marianna, wyjdź stąd z tym seksistowskim żartem pisowców, wstyd. Tymczasem mamy listopad 2024, a tu taka fotka wspólna. Pan Przemysław Czarnecki i pani Marianna Schreiber. Widzicie panowie, kobiety na początku nigdy nie chcą, a potem wychodzi jak wychodzi. Ministerstwo Zdrowia Rosji stwierdziło, że 60-letni Rosjanie są u szczytu swoich możliwości i nie można ich uważać za emerytów. Naczelna geriatra ministerstwa Olga Tkaczowa podkreśliła, że ich kondycja fizyczna i stan zdrowia jest idealna. Idealna na front. Trump już zapowiedział, że kraje albo będą korzystać z dolara, albo 100% cła. Jak widać, tu głównie to się odnosiło do krajów BRICS. Powiem, że ostro zaczyna, ale czy wdroży takie rozwiązanie, zobaczymy. Tak czy inaczej, będziemy teraz żyć w czasach głębokich przemian i stary świat już nie będzie taki sam, a na pewno bardzo się zmieni. W ostatnich dniach w przestrzeni publicznej ukazała się informacja, że Ukraina zgadza się na ekshumację Polaków pomordowanych na dzisiejszych terenach ukraińskich przez UPA. Szef ukraińskiego IPN, strona polska nie przekazała nam list miejsc do prac poszukiwawczych. Zaś szef polskiego IPN-u, pan Nawrocki, powiedział, że było 9 takich wniosków i tak to będzie właśnie wyglądało. Angela Merkel. Wiara w Boga pomogła mi w sprawowaniu urzędu.